Zgorszenie często budzi oburzenie, frustrację. Często na tego, który gorszy, patrzymy krzywym okiem, zdarza się jej, że go osądzamy, oceniamy, a nawet dochodzi do takich sytuacji, kiedy gorszącego chcemy w jakiś sposób usunąć z naszego życia. Ta dzisiejsza Ewangelia składa się z takich dwóch części. W pierwszej Jezus zapowiada swoją mękę i zmartwychwstanie. I uczniowie, którzy słyszą tę zapowiedź, są smutni, rozżaleni, zapewne pytają nauczyciela, co będzie dalej, jak będzie wyglądało ich życie. A drugi fragment opowiada o tym, jak już w domu kiedy przyszli do Szymona podchodzą pod, poborcy podatków świątynnych i pytają nie nauczyciela mistrza Jezusa ale pytają uczniów dlaczego Jezus nie płaci podatku Jezus odpowiadając mówi abyśmy nie dawali powodów do zgorszenia i poleca Piotrowi iść złowić rybę Wyciągnąć pieniążek i zapłacić. Myślę, że tak jest w tej Ewangelii, że Jezus nie chce dać najmniejszego powodu do zgorszenia. On chce, aby jego męka, śmierć, zmartwychwstanie, było wolą jego ojca, która dokonała się z miłości, a nie z powodu zgorszenia, dla którego Żydzi chcieli ukrzyżować Jezusa. Prośmy o to i w naszym życiu, abyśmy nigdy nie dawali powodów do zgorszenia, ale byśmy się kierowali czystą, szczerą, autentyczną i prawdziwą miłością.